Unicorn Zombie Apocalypse.
Hej, cześć, siemano ludziska, ja jestem Rengee, witam was w Five Nights at Freddy's. Gra została wyprodukowana przez Scotta Cawthona w 2014 roku. Podobno to jest najstraszniejszy horror w 2014 roku poza Outlastem. Czy aby na pewno tak jest? Przekonajmy się. Freddy Fazbear Pizza. Słyszałem o tej grze bardzo dużo. Zobaczymy, czy naprawdę tak straszna jest. Wczytuję się. Myślę, że dobrze jest. Więc mamy tutaj pomieszczenie. I mamy tutaj 4 guziki i takie coś. Na razie nic nie musimy klikać. I wyłączymy tego gościa, gdyż nas denerwuje. Wiatraczek. Mamy tutaj te animatroniki. To jest Chica, Freddy i Bonnie. Mamy tutaj również przyciski do zamykania i otwierania drzwi. Tutaj mamy... Cholera. Tutaj mamy... Cholera. Tutaj w lewym dolnym rogu mamy zużycie mocy. Tutaj mamy godzinę, a tutaj, która to jest noc? Możemy przetrwać 6 godzin. Myślę, że dopiero o pierwszej coś zacznie się dziać, więc dopiero wtedy zacznę używać mocy, która i tak, kiedy nie używam, zużywa się. Podwójnie kupię. 91% baterii. A tutaj wszystkie są. 90% baterii. Zobaczymy. Jest pierwsza. Wchodzimy. Wszyscy tutaj są. Więc nie musimy patrzeć. Oczywiście ja, jak to ja, nie wiem, gdzie jest Foxy, czyli podobno najstraszniejszy w części pierwszej animatronik. Nawet nie wiem, czy on już jest tutaj wprowadzony, bo wiem, że w drugiej części i w trzeciej na pewno jest.
Ta gra na niczym innym nie polega. Tylko na patrzeniu. O, jest Fox. Tutaj podobno. Jest pierwsza. I nic się nie dzieje. Dziwne. Bardzo, bardzo, bardzo dziwne. Wszystkie animatroniki są na swoich miejscach. Dziwne. Bardzo, bardzo, bardzo tajemnicze jest to miejsce. A jeszcze bardziej ta gra. Nic się praktycznie nie dzieje, co mnie bardzo niepokoi. Wszystkie animatroniki są na swoich miejscach. Bardzo, bardzo, bardzo dziwne. Druga i AM nadchodzi. Noc pierwsza. Nic się nie dzieje. Zużycie baterii 76% prawie. Oho, tu już poszedł pierwszy animatronik. Trzeba mieć go na baczności. Jest. Dining area. Zaraz wejdzie tutaj. Więc jest bardzo blisko nas. Bardzo blisko nas. Musimy mieć wszystkie animatroniki na nas. Zaczyna się muzyka. Nadal są wszystkie animatroniki na swoich miejscach. Najbardziej chciałbym przychylić uwagę na Bonnie, która się niemiłosiernie oddala od spawnu, można by tak to nazwać. Już 5 minut nagrywania, druga AM i nic się nie dzieje. Podobno tak jest w pierwszej nocy. Dziwne. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziwne. 67% zużycia baterii. Wszystkie animatroniki są na swoich miejscach. Dochodzi trzecia w nocy. Noc pierwsza. Możemy tutaj zauważyć niezłe fanarty. Tutaj są fanarty. Fanarty, tak. Ja to tak nazwałem. Tutaj mamy okno. Wiem. Poruszył się. Nie widzę. Jest. Kamera piąta. Trzecia w nocy. Bonnie jest na swoim miejscu. Czy tam, gdzie być powinno.
Patrzymy. Jest nadal na tym samym miejscu. Zaraz wyczuwam, że będzie godzina czwarta. Ale zobaczymy. 60, 59% baterii. Miłosiernie ta bateria leci, chociaż i tak z niej prawie w ogóle nie korzystam. Poszły animatroniki. Bonnie jest bardzo blisko mnie. Nie zdziwię się, jak się za chwilę zjawi koło mnie, gdyż za chwilę się pokaże gdzieś tutaj. No tutaj na pewno nie. Oj. To jest bardzo, bardzo podobno straszna gra. O, o. Coś się może stać. Jest czwarta w nocy. Kamery nie działają. Został tylko Freddy. Na szczęście nie widzę żadnego z animatroników. Słyszę Chikę. Bodajże to jest Chica. Jest czwarta w nocy. Coraz bardziej się denerwuję. Żadne animatroniki nie wychodzą. Nawet ich nie widzę. Aha, jest Chica. Widzę Chikę. Ósma minuta nagrywania. Żadnego animatronika nie widzę. A jestem po prostu zesrany. Jest Chica. Dobra, widzę. Dobra, jest tu Bonnie. 42% baterii. Piąta AM. Poszła Bonnie. Hałasują się. Jest piąta. Jest piąta, dziewiąta minuta nagrywania. Czyżbyśmy przeszli? Czy przejdziemy bez żadnego większego wiksa? Jak się to mówi u nas w Krakowie. Ciekawe. Bardzo mnie to ciekawi.
I zaraz czuję, że się skończy ta runda. Wszystkie prawie animatroniki są na swoich miejscach. Żaden zbytnio się nie oddalił. Ciekawe. Bardzo ciekawa jest ta gra. I myślę, że no, tak. Jest 6 rano, kończymy ten odcinek, moi kochani. Prawie równe 10 minut nagrywania jednej nocy. Myślę, że wam się film podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Pamiętajcie, że każda łapka i subskrypcja, a nawet komentarz bardzo nas motywuje. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!